Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Ice Age Adventures. Jestem bardzo zdziwiona, że dopiero teraz, po tak długim czasie, po kilku dniach grania, pojawiła mi się taka informacja, że jeżeli logujemy się w konkretnych godzinach, też o tym sama zapomniałam, to dostaniemy pod koniec dnia taki prezent, więc jak najbardziej ja będę się starała logować. I tak loguję się średnio co godzinę, co dwie, żeby coś tutaj pozbierać, pozrabiać. Dobrze, zacznijmy od początku. Nie miałam żadnego ranka, ponieważ nie udało mi się uzbierać. Tutaj mamy co? Feed as many animals as I can. Okej, to będzie całkiem spoko zadanko. Aha, no, to jest spoko. Dobra, lecimy. Feed raz, feed dwa, feed trzy, feed cztery, feed 5, feed 6, feed 7. Właśnie, możemy wam jeszcze dom powiększyć. Oczywiście, zrobię to od razu. Tak, i to możemy otworzyć. Świetnie, świetnie, świetnie. Pięknie się to ogarnęło. Super, dotknęłam tych zwierzaczków, nie chciałam ich tknąć. Zbieramy, zbieramy wszystko, co mamy. O, muszelki nam wpadły, czyli jesteśmy w 50%. Do 14 musimy dobić, czyli jeszcze raz je nakarmimy. Za ile możemy je nakarmić? Mam informację za godzinę. Za pół godziny, dobra, dobra. No spokojnie, ja tu będę wchodziła co średnio pół godziny, żeby wszystko właśnie ogarnąć. Także na pewno Wam pokażę, jeśli uda mi się osiągnąć cel. <clears throat> Clear obstacles, defeat enemies. Okay. Nie wiem, czy mamy jakichś enemiesów w chwili obecnej. Chodźmy zobaczyć, jak tam nasza wyspa. Dawno nie byłam, szczerze. Aha, i w tym momencie pojawił Wam się klip. Pojawił się klip. Nie pojawił, tylko pojawił się klip. Tam coś ogarnęłam, ale nie miałam możliwości nagrać tego z głosem, więc nagrałam to bez głosu. Po prostu kawałek, tak pokazuję, żebyście wiedzieli. Dobrze, tu muszelki, lecimy. Może aardvark nam się... Aardvark. O, zapamiętałam. Nie. Jagody, nie aardvark. Okej. Clear, no może wyczyścimy wrogów. O, popatrzcie.
Got it.
Wyczyścimy sobie wrogów, bo musimy ich tam pokonać czterech. Dobra, tutaj mamy jednego wroga.
Manny's on the case.
Tu mamy skałę i mamy skałę i wroga i skałę. Dobra, czyścimy to wszystko.
Right, here we go.
Zobaczymy, ile jeszcze wrogów nam zostało. Jeden wróg i więcej obstacles. No weźcie to już.
Diego, buddy, you want to get this one?
O, okej, ukończyliśmy, super.
A lot of life left in these tusks.
Trochę miejsca na jagody nam się zrobiło. Co możemy zrobić? Co możemy zrobić? Możemy iść w sumie dalej. Raz, dwa, trzy. Ja tak delikatnie próbuję, bo jednak jeszcze nie jesteśmy w takiej, wiecie, stabilnej pozycji z tymi posiadanymi...
See, this is why you bring him.
Halo? Ja muszę przybliżyć, bo ja tak z daleka się troszeczkę boję w to klikać.
Difference between me and you?
Żeby nie kliknąć przypadkiem tych czerwonych skał, bo one są dość drogie.
Are you crazy? I can't get over there.
<clears throat> Przepraszam najmocniej.
Should
A trzeba iść do przodu, nie można stać w miejscu. Dobra, lecimy, bo tutaj jest świstak.
Prepare to witness magic.
<clears throat> Wybaczcie, jestem dopiero po śniadaniu, także jeszcze mój głos nie jest najwyższej klasy. Dobra, wiecie co, zniszczymy to, bo i tak muszę... Dobra, lecimy, lecimy. Tak muszę ten... Czego jestem? Wiecie, co mam na myśli? Dobra, na razie się zwierzaka nie udało ogarnąć, ale idziemy tutaj poodkrywać wszystko, żeby zebrać muszelkę, a potem spróbować się tam w sumie przekopać do tego.
Watch this. This will help restore the wonders.
Dobra, próbujemy. Próbujemy powoli. Na razie mam wystarczająco dużo tego. Zobaczmy, czy mam wszystko.
Hey, how can I help? Need me to go shopping for you?
Tak, mamy wszystko, także super. Tam się nam odblokuje. Dobra, zniszczę już te skały, bo to grozi tym, jak ich nie zniszczę teraz, że kiedyś przez przypadek, jak nie będę mieć jagód, kliknę. Tu jest wszystko wyczyszczone, więc może zajmijmy się tym czyszczeniem w sumie. Tak już fest. To możemy na pewno wyczyścić. Te skały bardzo, bardzo, bardzo mogą mi przeszkodzić. Dobra, zabijcie jeszcze tego stworka. Sid nie Sid, tylko Diego do roboty. O, świetnie. Zostało nam 6. Na pewno dużo osiągniemy. Dobra, wracamy.
How adventurous.
Let's see. A w sumie, wiecie co jeszcze? Ja mam 16, a tu muszę mieć 28, czyli ja muszę powiększyć to za 12. Dobra, powiększamy. Albo nie, to powiększę, bo to mi się bardziej przyda na razie. Dobra. I za 6 godzin będziemy mieli powiększone. Świetnie. Ja sobie jeszcze tu skoczę tylko zakręcić naszymi kółeczkami i na razie to będzie tyle, bo nie jesteśmy w stanie nic więcej zrobić. Jedyne co możemy zrobić, no to czekać. Także to wszystko klikamy. Jeśli było coś słychać, to przepraszam, ale przyjechało całe kuzynostwo do mojego brata i jak to w wakacje. Ja nagrywam to w wakacje, jak coś. Wiem, wyprzedzam bardzo mocno, ale na tym polega niestety nagrywanko, ponieważ gdyż jestem już starym człowiekiem, prawda, idę do pracy, więc nie wiem, czy będę miała tyle czasu nagrywać. I teraz póki siedzę na bezrobociu, nagrywam dla was na zapas mnóstwo serii. Dobra, to chyba tyle na razie. No to co, ja tu będę wpadać co jakiś czas nakarmić zwierzaki, odebrać co trzeba, zbierać muszelki, bo za 1000 muszelek to ich nie nakarmimy. <clears throat> Najprędzej te ile potrzebują. Nawet nie wiem teraz. Nieważne. Dobra. Jak na razie udało nam się... O, nagrody, właśnie. Bo one mi gdzieś magicznie zniknęły. Let's see, jaki jest rank. Żeby się zbliżyć chociażby do dwóch tych, musiałabym mieć 11. O matko. Czy ja muszę około 40 razy nakarmić zwierzaki, żeby cokolwiek osiągnąć? No dobra, próbujemy. Próbujemy, patrzymy, kogo mogę nakarmić. <clears throat> Na razie tyle. Dobrze, dobrze. I co? Ja sobie tu szybko skoczę zakręcić wszystkimi tymi.
Adventure, here we come.
Find our friends.
Lecimy zakręcić, żeby jak najwięcej rzeczków pozbierać, prawda, bo mamy tutaj jeszcze te zwoje. O, chyba tyle dokładnie, nic więcej nie mamy. Jak nam to wszystko wpadnie, to wtedy pójdziemy sobie na tą wyspę, gdzie mamy jeszcze zwierzaczki do odkrycia. Poszło, wszystko poszło. Dobrze, ja się napiję łyczku soczku. Idziemy sobie tutaj.
Careful, guys. We don't know what's out there.
Na pierwszy rzut mamy aardvarka. O, super. Dobra, to lecimy. Mam nadzieję, że się uda bez żadnych komplikacji zdobyć zwierzaczka. Super, udało nam się. Przy ostatnim tym już postanowiłam nie kusić losu, bo nie ma co. Mamy aardvarka. Super. Continue. I jeszcze idziemy zobaczyć, tu na pewno jakieś zwierzątko było.
Great job, Sid.
O właśnie, ten bober. Otwarło nam się, otwarło. Dobra, najpierw bobra sobie. Beaver, no, boberka. Nie, mamy pochodnie, ale pochodnia też jest ważna. Odblokujemy sobie tutaj i pójdziemy zobaczyć, co ciekawego tutaj jest. Dobrze, na sam początek zniszczę wszystkie te rzeczy tutaj. To jest dość istotne. Dobra, mamy tak. Tutaj mamy muszelki.
Hyraxes are going to be pleased about this.
Tu mamy już te cięższe kamienie, więc ja ominę ten jeden. To sobie zniszczymy. To, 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 to.
Professional coming through.
Dobra, na razie w takim tempie. Zostawimy sobie tego stworka, jak będziemy mieli zadanie, żeby zniszczyć wrogów.
It's your lucky day, huh?
I to nam się bardzo wtedy przyda.
Hey, good thing I ate my berries this morning.
Taki stworek. Dobra, niszczymy całą zieleninkę, ponieważ potrzebujemy tych muszelek.
Bingo!
Ok, mamy kolejny ten, dobra. Teraz niszczymy to, to, to.
Got it.
Czy jestem w stanie?
Off to work I go.
Jestem w stanie otworzyć złotą, dobrze. Bardzo się cieszę. Dostaliśmy jeden kawałek tak. Co w ogóle jeszcze mamy do odkrycia? Jeszcze trochę rzeczy, no dobrze, dobrze. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Right, here we go.
Idziemy tak po kolei.
See, this is why you bring them
Ja nie popatrzyłam, co ogólnie jest na całej tej wyspie, ale idę tak, <laughs> gdzie jest mi się prościej teraz dostać, żeby cokolwiek poodkrywać. Dobrze, mamy to, zniszcz to maniku. Tu mamy... Ojej, jakiś zwierzak. No dobra, chodźmy do niego.
Are you crazy? I can't get over there.
Chodźmy zobaczyć, czy coś ciekawego to stworzonko nam oferuje.
Pretty. Off to work I go.
Ja sobie tutaj poniszczę wszystko. Dobra. O, mamy muszę...
It's sit tight.
Aha, niechcący klikłam.
Manny's coming.
Dobra, to ja się biorę za klikanko.
Niestety nam się nie udało, trudno. Ja nie będę na siłę próbowała. No kiepska talia moim zdaniem nam się wylosowała. Tu mamy stworzonko, tu mamy tylko muszelkę. No dobra, musimy tam pójść do muszelki, bo one często skrywają rzeczy, które są mi potrzebne, żeby przejść dalej.
Too much in the way. Gotta clear a path.
A pójdziemy sobie tędy.
Shiny.
O, super. Co tam? A, to tylko jagody.
I think I can make room for you.
Super, cudownie.
Here I come.
Bardzo się cieszę z tych jagód, na pewno mi się przydadzą.
Find a shell and a
Musimy się tam dostać. No to trudno, idziemy tędy. Trochę ciężka droga, ale nie ma wyjścia. Aha. Ktoś mi chodzi po korytarzu.
Hey, clamshell.
Super.
Peekaboo, what's in you?
Dobra. Tutaj co potrzeba?
Need any help?
Dwa horny. To ja muszę pograć w te minigry teraz.
Ain't that big.
No dobra.
Unless I grow wings and fly, I can't get over there.
Co? Ja nie mogę się tu dostać? A to jak zniszczę? Się teraz dostanę? Dostanę się. Okej. Dobra. Zobaczmy, może nam się uda aardvarka kolejnego sprowadzić. O proszę, jeszcze dzisiejszy odcinek to jest taki aardvarkowy.
Come out, come out, wherever you are.
Więc ja lecę, lecę i się nie odzywam, żeby chociaż aardvarka udało się zdobyć.
I gotta be more careful.
Widzieliście to? Bo ja nie wiem, w co ja trafiłam. Czy ja dobrze widziałam, że tam nic nie było?
Come back. I only want to hug you.
Czy jestem ślepa?
Come back and check on him when he's calm. Best adventure ever.
Aż będę musiała sobie jeszcze raz to na nagraniu przejrzeć. No i tutaj mamy dwa horny do zebrania, no trudno.
What can I do to help?
Wracamy do domciu. I myślę, że tym zajmę się już w następnym odcinku, bo dzisiejszy już mi się, tak powiem, czas ładnie antenowy
Ooh, how adventurous.
Okay, tough guy.
skończył.
Come out and say hello and let me know I'm happy.
Jeszcze tylko przejrzę, czy mogę kogoś nakarmić. Nie, dobrze. Także nasz obecny stan to jest 18, na rank 19. Okej, zbliżamy się powoli do tego fajnego ranku. Chciałabym tak dobić, wiecie, do tych 11 albo na przykład do 10. Czekajcie, popatrzmy sobie. Bezpiecznie byłoby dobić tak do 8. A 8 ma ile? Halo, aż mi się zacina. 8 ma 38. Nie ma takiej opcji. Ale wiecie, może chociaż na 11 miejscu się załapiemy. Tak wstępnie. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcineczek. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!